Ile jest liczb ośmiocyfrowych takich, że iloczyn cyfr w zapisie dziesiętnym jest równy 8? Bardzo popularne kilka lat temu jeszcze zadanie z kombinatoryki. Pierwsza rzecz, trzeba sobie uświadomić, co razy co da 8. Więc na pewno 8 razy 1, 4 razy 2. Ósemka to jest też 2 razy 2 razy 2. My mamy mieć liczbę ośmiocyfrową, więc tak naprawdę no, jedyne sposoby, jaki można liczbę ośmiocyfrową zapisać i tak, żeby iloczyn dawał 8, to takie tutaj mamy trzy przypadki. Pamiętajmy, że dorzucanie jedynek nic nie zmienia. Jedynka jest elementem neutralnym mnożenia. I teraz tak. Trzy przypadki musimy rozpatrzeć. Najpierw przypadek z ósemką i jedynkami. Tę ósemkę możemy przesuwać na ile sposobów? Ona może być na początku, na drugim, na trzecim. Tutaj mamy 8 możliwości. Nie trzeba niczego jakimś tam bardzo matematycznym zapisem. Teraz czwórka, dwójka i jedynki. Tak tu napiszę, żeby... O, jedynki. Ok. No dobrze, to w takim razie jak tu, słuchajcie, ogarnąć sprawę? Najpierw musimy sobie wybrać miejsca dla czwórki, czyli na ile sposobów możemy umieścić czwórkę w tym zapisie. Czyli z 8 wolnych miejsc wybieramy jedno dla czwórki. I z pozostałych już 7 wolnych miejsc wybieramy jedno dla dwójki. Mogę na tym zakończyć, bo dalej są już same jedynki. Ewentualnie gdyby ktoś bardzo chciał, oczywiście z pozostałych 6 wybieramy 6 dla tych jedynek. Oczywiście to jest 1, więc to tam nic nam nie zmienia. To jest 8, to jest 7. Tak naprawdę 56 mamy możliwości. I druga rzecz, że tak powiem, trzy dwójki, tak napiszę, trzy dwójki, jedynki, reszta. Żeby były trzy dwójki, jedynki, to najpierw musimy, powiedzmy, zdecydujemy sobie, że spośród 8 miejsc wybieramy 3 dla tych dwójek. Wystarczyłoby tyle, ewentualnie gdyby ktoś chciał, z pozostałych 5 bierzemy 5 dla jedynek. Tak, to i to już jest zbędne. Gdyby ktoś chciał tutaj w drugą stronę, można wybrać z 8 miejsc 5 miejsc dla tych jedynek i wynik będzie identyczny. Dobrze, tu już muszę sobie coś wyliczyć, bo mam tak 8 silnia, 3 silnia, 5 silnia. Uwaga, 5 po 5 to jest 1, n po n to ogólnie 1.
N po n to jest zawsze 1, n po 1 to jest zawsze n i tutaj skorzystałam właśnie z tego. Równa się, no to tak, 5 silnia razy 6 razy 7 razy 8 przez 5 silnia, a 3 silnia to jest 6. Tu się nam skraca, szóstki nam się skracają, wychodzi też 56. Ostatecznie mamy 56 plus 56 plus 8, 112, 120. Oczywiście zadanie można by sporo utrudnić, gdyby dać tutaj nie, że 8, a na przykład 24, to trzeba byłoby się pogimnastykować, żeby tak na pewno wszystkie iloczyny znaleźć.